Jadwiczka, może byś herbatkę zrobiła jeszcze, co?
I co jeszcze? Ja jestem tak, słuchajcie, zmęczona. Po prostu tyle, ile ja się narobiłam w te święta. Najpierw prezenty, później sprzątanie. On mi nic nie pomagał. Po prostu masakra. Nawet nie chce mi się tego jeść.
Dobra, Jadwiczka.
Całą noc to robiłam, te lepiłam te pierogi. Gotowałam jeszcze dzisiaj nad ranem. Tragedia.
Jadwiczka, no ale chyba to jest twoje zadanie na święta.
Moje zadanie, a twoje?
Tu mówię, że no, daj to podam tego państwa trochę. Bardzo, poczekaj.
Marianku, Marianku, ale powoli, powoli, bo się zakrztusisz. Może barszczyku? Może barszczyku? Jesteś jeszcze głodny? Jezu, w końcu święta, jak ja uwielbiam ten czas!
No.
A kiedy prezenty? Może teraz, może teraz.
No ale byśmy może coś zjedli najpierw, a...
Patrz, patrz, patrz. To jest dla ciebie.
Dzięki.
Szukałam tego cały miesiąc. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
Dzięki. O wow, fajne.
O, a tutaj dla dziadka też coś mam. Chwila, chwila, już daję.
O, super. Ale mi każdy losował prezenty.
Ale ja mam dla wszystkich!
A, no dzięki.
Dla wszystkich! No, ty, Martynko? Masz już jakiegoś kawalera? Tyle czasu byłaś sama, no w twoim wieku to już wypada.
W twoim wieku, a Edward? Edward ma 19 lat, nigdy go dziewczyny nie widziałem. Może to jakiś...
Naprawdę?
Może on jakiś LGBT jest?
Ale gdyby się nie wymawiaj tego przy stole.
Włosy sobie pokolorował.
A ty, Elisko, jak ty wyglądasz?
Co to w ogóle jest?
Napracowałaś się, prawda? No takie średnie te pierogi.
No, nie za bardzo się wyszła Eliza, wiesz co, w tym roku. Kiełbasa dobra, ale to widać, że kupowana. Tak, ja zjadłem już 10 pierogów, weź sobie też jednego.
Ale już nie mogę, wujku. Ja już nie.
No jednego.
No dobrze.
No. A ty?
O. Ja nie, już nie chcę już.
Nie, masz, weź sobie. Nie, to macie jeszcze po pierniczku. Proszę.
Ale nie, ale ja nie lubię słodkiego, dobrze.
Bierz pierniczka. Są święta, trzeba jeść.
No dobrze.
Ja za waszych czasów to w ogóle nic nie miałem do jedzenia. Judytka, dlaczego ty nie jesz?
Jakoś nie smakują mi te pierogi, mogę co innego?
Ciocia całą noc robiła, zjadłabyś, odłożyłabyś ten telefon może.
No ale ja coś robię teraz. Ja nie... O Jezu, święta, nienawidzę tego!
No i słuchaj, no nie wiem, czy widzieliście to wystąpienie ostatnie Dudy, no to jest jakieś chore, ja nie wiem, o co tam chodzi. No ale nie, ale poczekaj, bo widziałeś tego ministra, który on tam wtedy patrzył?
No, ja widziałam,
No, nie, ale nie, ale słuchaj, nie. Wiem, bo tutaj jeśli chodzi o tego...
Ale wiesz, widziałeś tamtego, ale...
Nie, ja wiem, ale nie, ja ci muszę powiedzieć, że jak ja widziałem ostatnio w wiadomościach i porównałem później do faktów.
Bartoszu, ale ty zawsze coś...
Nie, ja muszę coś powiedzieć, nie, ale ja muszę dokończyć swoje zdanie, poczekajcie chwilę.
Ja nie mogę nic powiedzieć.
No, więc jeśli chodzi o politykę.
O, twarde te pierogi, Martynko. Twarde.
Oj babciu, no ale to robiłam dzisiaj całą noc według twojego przepisu.
Mojego przepisu? Moje pierogi są najlepsze. Za moich czasów wszyscy je chwalili. To jest kamień. Podaj mi coś innego.
Masz babciu, pierniczka sobie weź.
Kiedyś nie było takich rarytasów.
To masz, próbuj babciu.
Na wojnie nie mieliśmy co jeść.
Babciu, masz. Masz, babciu, masz.
O.
Ja już wziąłem fajki. O!
Marianku, to jeszcze dla ciebie drinczek, ale...
Drink! Drink!
A on już powinien przestać pić. Ile tak można pić?
Zamknij się!
A Marianku, może coś zjesz? Może coś zjesz, to już będzie lepiej.
Ja tu przyszłem pić, nie jeść! To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zostawcie koniecznie kciuka w górę. Napiszcie, czy u was też się trafiają takie osoby i może jakieś w ogóle jeszcze inne takie specyficzne zachowania wśród osób na święta. No i co?
Życzymy Wam zdrowych, pogodnych, szczęśliwych świąt, spędzonych oczywiście w gronie rodzinnym. I zachęcamy do regularnego wpadania tutaj na naszego YouTube'a.
Na naszego YouTube'a, a też na nasze Instagramy podczas świąt, bo będziemy coś tam fajnego na pewno dodawać tylko na swoich prywatnych Instagramach, więc serdecznie was zapraszamy.
Mhm.
I do zobaczenia, bo jeszcze w tym roku jeden film na was fajny czeka.
Jeszcze będzie jeden.
Czeka jeden związany z Sylwestrem i taką dwójką szalonych osób, więc wyczekujcie.
Wyczekujcie.
A my się z wami żegnamy i buziole.
Mua!